Cześć, z tej strony addept. Dzisiaj bitwa Hamiltona dziewięćset sześć na czołgu T pięćdziesiąt pięć A. Westfield, bitwa spotkaniowa, losowanie na topce, nawet jakiś pluton mamy. No i nasz bohater po prostu zrobi, zrobi sobie zabawę z tego, także będzie on, on będzie się dobrze bawił. Przeciwnicy niekoniecznie. Mam nadzieję, że ja, jak również i wy, widzowie, będziecie się bawić równie dobrze jak Hamilton. Bitwy wcześniej nie widziałem. Uznałem, że nie ma takiej potrzeby. Wynik się zgadza. Cheaty się zgadzają. Arta jedna na stronę też się zgadza. No i nasz bohater też jakoś się zgadza. Statycznie. Wszystkie zgody marketingowe <laughs> zaznaczył. <laughs> Okej. Przyjechał na dobrą miejscówkę. Przeciwnicy idealnie wystawiają się bokiem. On ma zasłonę, więc ta mapa troszeczkę przebudowana w porównaniu do tego, co było kiedyś. No i teraz spokojnie, spokojnie można tutaj powalczyć, nawet jakiś push później przypuścić na pozycję T D ków. Też tak można. T dziewięćdziesiąt pięć nie trafia. Znaczy, przepraszam, trafiła. Ale czym? Obekami? Masakra. Gracie na T dziewięćdziesiąt pięć i gracie na obekach? Masakra. Nie róbcie tego. Nie róbcie tego. To, to po prostu zakrawa na kpinę. No i wreszcie jest artyleria. Zrobi się wesoło. Jeszcze jakiś nierozważny wyjazd pod T dziewięćdziesiąt pięć by się przydał, która w tym momencie przeładowuje pociski z obeków na Pepance i będzie naprawdę świetna zabawa. Znowu bokiem ustawiony przeciwnik, bok wieży. No, przeciwnicy mają kłopot, bo tutaj oprócz naszego bohatera jest również T sześćdziesiąt dziewięć. Ona mocno oberwała, ale mimo wszystko może sprawiać tutaj problemy. Mm, tak, pogubiłem się. Nawet nie wiem, co powiedziałem, czy nie powiedziałem, że tam na dole jest T dziewięćdziesiąt pięć, czy T sześćdziesiąt dziewięć. <laughs> Okej, okej. No i teraz na otwartym Wódek, aż się prosiło, żeby walnął w naszego bohatera. Wyjazd naszego sojusznika plutonowego nierozważny, przyjęta była, a Hamilton dalej w tym swoim zaczarowanym miejscu. Dalej nabija damage. E pięćdziesiąt na H E-kach. No proszę, no proszę. Ale mimo wszystko pozostali przeciwnicy jakoś inaczej to rozgrywają. H P powoli się kończy. trzy tysiące sześćset obrażeń jest. Można to jeszcze podbić na pewno. No ale chyba, chyba pomysł na tamto miejsce naszemu bohaterowi się skończył. Czas na jakieś flankowanie. Trzeba zrobić jakiś przełom. No przeciwnik ma tutaj przewagę liczebną w tym momencie, więc nie jest dziwne, że nasz bohater bierze nogi za pas, pozostawiając jako czujkę w odwodzie plutonowego. Plutonowy oczywiście ginie, no ale tak to jest, no wiadomo, pazie zawsze giną pierwsze, a ci dobrzy gracze to wiedzą, kiedy się wycofać i wykorzystują <laughs> plutonowych bez litości. No i zobaczymy dalej. Zobaczymy dalej. Niestety druga flanka też się nie ruszyła. Nasz bohater tutaj nierozważnie, bardzo nierozważnie stracił mnóstwo H P. No ale może chociaż bazę skapuje. O, też tak może być. No ta mapa, tej mapy jeszcze nie widziałem w trybie spotkaniowym. Widać, że została przerobiona właśnie pod ten tryb. Także miło, że, że teraz mam okazję zobaczyć jakąś inną odmianę. No i tak. Zobaczymy. U nas dwa T D ki trzymają jeszcze górę. Zobaczymy, jak długo to potrwa, ale jeżeli nie będą czegoś widzieć, no to za wiele sobie nie pograją, nie wspomogą teamu. E pięćdziesiąt toczy się na górę. No ale druga flanka, druga flanka już dawno powinna być załatwiona i czyżby nasz bohater próbował pojechać właśnie linią zero, wyspotować coś, przełamać, przełamać tutaj impas na górze, znaczy na górze, na górze, tam jest góra, tu jest dół, a tu jest znowu góra, mm, taka duża, ale tam jest większa, także to nie jest góra. <laughs> Okej, tu jest most. Tak, okolice mostu trzeba przełamać. Zaryzykuję szybki wjazd spota jakiegoś. Myślę, że tak. Myślę, że warto to zrobić. Tym bardziej, że jeden tedek na, na D jeden nam padł. Za chwilę padnie T dziewięćdziesiąt pięć, chociaż jeszcze S T R V wspiera T dziewięćdziesiąt pięć, więc może parę chwil jeszcze wytrwa.
Gorzej, że zaraz artyleria straci przestrzał. No ja wiem, wiem, to nie powinienem liczyć na wsparcie artylerii, ale mimo wszystko. Centurion. Jeszcze ze dwa strzały. O proszę, wpadło. Myślałem, że zdążył się schować przeciwnik, a jednak tak się nie stało. No i chyba flanka już czysta, z tego co widzę. A nie, jeszcze S T A. Ostał się nasz rodzynek. Jeszcze z tyłu przecież powinien być Wutek, jeżeli się wtoczył tutaj na górkę z tyłu mostu, to, to też może być nieciekawie. Hamiltonowi zaczyna brakować H P. Tak, tak, tak. Co dalej? To właśnie robi się tym bardziej ciekawe, bo ja wiem, że Hamiltonowi zostało jeszcze do zrobienia sporo damage'u. Wyniki oczywiście znam, więc mając taką pulę H P, to on sobie nie poszarżuje, więc pozostaje kampienie. No ale najpierw trzeba tego S T A zdjąć. I gra się zawiesiła? Nie. Okej. Nasi blokują bazę. T dziewięćdziesiąt pięć jeszcze żyje. To jest dziwne. No jest pomoc ze środka. Przydało się wsparcie. Za chwilę nasz bohater zniknie i pojedzie dalej. No, obiekt siedemset siedemdziesiąt siedem nie ma zbyt wiele H P, podobnie jak Hamilton. Więc chyba faktycznie zostanie jakieś kampienie. <laughs> Ładnie, ładnie. Odblokowany środek. Ładny blind. Tak wiadomo było, że gdzieś tam musi stać, nie? I, i stał. No i co dalej? Co dalej? To w sumie teraz presja kapa na przeciwnikach. No, nie było przestrzału, że był, nasz bohater tego nie wykorzystał. Coś tam może zasłaniało, jakiś murek czy coś. Nie, nie wiem w każdym razie. I teraz e, tak, tutaj, tutaj mamy ruch i myślę, że tam trzeba właśnie wspierać. No trochę chyba nasz bohater zabałaganił, ale nie, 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 widać, jest przestrzał, jest przestrzał. Myślałem, że te, przeciw-, te czołgi przeciwnika będą gdzieś schowane. Nie schowały się, można do nich bić właśnie z tego miejsca, mm, więc spokojnie można to wykorzystać. Zasięg rysowania się kończy. Ale obiekt dwieście siedemdziesiąt cztery dalej widoczny, spokojnie ustawiony bokiem i tak jak mówiłem, wykampiony fragment bitwy. Ale ładnie nasz bohater strzela. Co prawda z golda, ale niech mu już będzie. Conqueror. Tu zwykła amunicja może by się przydała, jak on jest tak skontowany.
Właśnie. To było lepsze celowanie. No może teraz asysta z gąską. O, proszę bardzo. Tak właśnie trzeba było na początku strzelać. Byłoby więcej obrażeń, więcej asysty. A tak mamy mało amunicji, małą liczbę przeciwników, no i kampę. <laughs> Kampę, ale zobaczcie, jaki dobry punkt widokowy. No, jeżeli nasz bohater się skupił, to jeszcze miałby przestrzał na E pięćdziesiąt. Ja tak spokojnie komentuję, ale tutaj wielkich emocji jakichś nie ma. No, nie ma tutaj. To, to żadna tragedia się nie dzieje. Nasz bohater żyje, ma mało H P. Emocje jak na grzybach, też się zgadza. I tak po prostu to tak się rozgrywa. Tak się dłuży troszeczkę, dłuży, ale troszeczkę jeżdżenia było. Takie jeżdżenia, w sumie przemieszczenia się od krzaka do krzaka, od miejscówki do miejscówki. I, i ogólnie no, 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 tu, tu już emocje były. Wreszcie, wreszcie coś się zadziało, proszę Państwa. Ale spóźniony nasz bohater trochę teraz z reakcją. Myślałem, że przyjechał po przeciwniku, nie? A to nie, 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 po skałkach. Myślałem, że podeptał godność martwego przeciwnika. Tak się nie stało. Bitwa chyba będzie wygrana. Nasi kapują. pięćdziesiąt sekund do przejęcia bazy, cztery minuty do końca bitwy. No i, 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 i będzie spot na G W Tigera. No jest wutek, jest wutek, jest haeczek załadowany. No ale uda się wtoczyć, uda się wtoczyć. Toczymy się, toczymy. Wutek się schował. Artyleria gdzieś tu musi być, pewnie na górze, jeżeli chce wspierać okolice kapa. O, jest tu, o, jest kolega. O, jest. Taranować nie należy G W Tigera, to może skończyć się bardzo źle. No i sprawa załatwiona. Wutek jeszcze wrogi szaleje. Coś tam próbuje robić. No i zobaczymy, jak to się skończy. Ten pojedynek ze Sterfałem. No, skończył się tak, że S T R V padł i nasz bohater tutaj, no, jeżeli artyleria w tym momencie nie trafi, to jest taką ostatnią nadzieją ludzkości. Także emocje, emocje. Czemu nie było wsparcia artylerii? No wiadomo, bo to artylerzysta i, i tak w ogóle to, to nie miał najmniejszych szans ten artylerzysta cokolwiek zrobić, bo artylerzyści to po prostu takie duże dzieci i nie ogarniają, nie ogarniają totalnie rozwoju sytuacji. Dobra, dobra. Jeżeli ten wutek zniknie, jeżeli ustawi się w krzaczkach i zaczai się na naszego bohatera, to może być ciężko. Zobaczymy, co wykombinuje nasz bohater. Też krzaczki.
Mm, jakiś podjazd na otwartym teren. Sprawdzenie, czy, czy się wyspotowaliśmy. E, no, może być ciężko, może być ciężko. Takie szachy w wykonaniu naszego bohatera. Teraz to trzeba zagrać z głową i być może nawet faktycznie grać pod artylerię. Jeżeli będzie poganianie się wokół budynku, to trzeba będzie po prostu przeciwnika wygonić poza budynek pod lufę artylerii. No, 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 no. I co dalej? I co dalej? Dwie minuty do końca. Czyżby remis? Albo ten wutek po prostu okrężną drogą pojechał po artylerię. Też tak może być. A nie, jest, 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 jest i... I to, i to było szczęście. A co zrobiła nasza arta? No nic nie zrobiła. Ale wiemy, że ma duże działo przeciwnik, więc spokojnie nasz bohater wyjechał i zakończył sprawę. <laughs> No to było, to był mega fart. Mega fart, to trzeba przyznać, tego się nie spodziewałem. Natomiast wyszło jak wyszło. Przejdźmy do wyników końcowych. Padła masterka. Spartanin, ale jaki Spartanin? Porządny, porządny. Medal wsparcia, stalowa ściana i duży kaliber. I tutaj osiem tysięcy dwieście sześćdziesiąt osiem damage'u zadanego, pięć fragów, tysiąc sześćset dziesięć expa. Expa mniej, bo nasz bohater trochę tam wykampił w drugiej części bitwy, w pierwszej też nie był aż tak na bardzo na pierwszej linii, niby ten dystans był mniejszy, ale, ale współdzielił tego expa z innymi sojusznikami, o, z T sześćdziesiąt dziewięć. No i cóż, powyżej trzystu metrów dwa tysiące obrażeń zadanych. Zablokowane przez pancerz dwa tysiące trzysta trzydzieści, w tym ten strzał od W T K. Jeden pojazd wyspotowany, więc nasz bohater faktycznie tak bardziej na linii półtora, a nie na pierwszej grał. Ale pojazdów dwanaście uszkodzonych, pięć zniszczonych, asysty trzysta dwadzieścia, więc asystować też nie asystował. Po prostu kampił, kampił, no pięć kilometrów przejechał, ale kampił. Obrona bazy dwadzieścia cztery. No i mega fart na końcu, mega fart na końcu, więc wszystko ułożyło się tak, jak nasz bohater sobie życzył. Były emocje, jak na grzybach. No i jak stary grzyb, ten Waffentrager na koniec naszego bohatera potraktował ulgowo, nie trafiając <laughs> porządnie. Ja nie wiem, no nawet z Obeka strzelał, czy z czego? Nie, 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 to, to z Obeka nie, to, to, to się przeanalizuje później, już po nagraniu. Dobra, tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.